Przychodzi do Ciebie teraz, Jezu, córka marnotrawna, syn marnotrawny. Okaż mi miłosierdzie. Uznaję mój grzech i niegodność. Liczę teraz na Twoją łaskę, na Twoje miłosierdzie.
Boże miłosierdzie, źródło pełnej łaski, Twoje boskie serce wielką miłość ma. Otwórz nasze serca na Twe miłosierdzie, niech Twe światło zawsze prowadzi nas. Boże miłosierdzie, źródło pełnej łaski, Twoje boskie serce wielką miłość ma. Otwórz nasze serca na Twe miłosierdzie, niech Twe światło zawsze prowadzi nas. W nieskończoności Twego miłosierdzia nadzieję odsłaniasz w naszych duszach. Zbawienie dla grzesznika i utraconego, miłość Twa do domu wzywa nas. Tyś jest dla nas drogą, prawdą i życiem, w serca nasze rzekę łaski wlej. Daj nam nowe życie, radość i nadzieję, miłosierdzie Boże, wybaw nas.
Pokładam, Panie, ufność w Twoim wielkim pragnieniu znalezienia mnie, pogubionego grzesznika. Nawet gdy ja już nie pragnę zmiany na lepsze, Ty gorąco pragniesz okazywać mi miłosierdzie. Dziękuję Ci za to w tej modlitwie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. Wszyscy bowiem dla Niego żyją. Takie słowa słyszymy w dzisiejszej Ewangelii z świętego Łukasza i te słowa przyprowadzają nas tutaj, żebyśmy się modlili, żebyśmy spotkali się ze Zmartwychwstałym, spotkali się z tym, któremu na nas bardzo zależy. Dlatego jest dwudziestego drugiego listopada, zbliża się godzina piętnasta zero zero, spotykamy się tutaj, aby modlić się koronką do Bożego Miłosierdzia. Ja mam na imię Maciek, modli się z nami również jeszcze dzisiaj Grzesiu. Serdecznie Was witamy i zapraszamy do modlitwy. Na samym wstępie zachęcam jeszcze również do tego, żebyście zapisali swoją intencję, a przede wszystkim wzbudzili ją w sercu. Intencję, z którą tutaj przychodzicie, rzeczy, które chcecie dzisiaj Panu Bogu przez tę modlitwę powierzyć. Ale zanim zaczniemy, powierzmy się świętemu Michałowi Archaniołowi. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Wsłuchajmy się również we fragment z dzienniczka świętej siostry Faustyny, który będzie przyświecał dzisiejszej naszej modlitwie. Punkt osiemset osiemdziesiąty szósty. Nie zagości smutek w sercu kochającym wolę Bożą. Stęsknione serce moje za Bogiem odczuwa całą nędzę wygnania. Idę odważnie, choć ranią się stopy, do ojczyzny swojej, a w tej drodze posilam się wolą Bożą, ona jest mi pokarmem. Wspierajcie mnie, szczęśliwi mieszkańcy ojczyzny niebieskiej, by siostra wasza nie ustała w drodze. Chociaż jest straszna pustynia, jednak idę z czołem wzniesionym i patrzę w słońce. To jest w miłosierne serce Jezusa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, Narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo Najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufamy Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Święta siostro Faustyno.
Módl się za nami.
Święty Janie Pawle drugi.
Módl się za nami.
Błogosławiony księże Michale Sopoćko.
Módl się za nami.
Święta Cecylio.
Módl się za nami.
Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za tę dzisiejszą wspólną modlitwę koronką do Bożego Miłosierdzia. Nim przejdziemy do odmawiania, jak to zazwyczaj jest, dziesiątki różańca, dzisiaj będziemy się modlili tajemnicą zwiastowania Maryi, ale zanim do tego przejdziemy, też w takim duchu zwiastowania, w duchu adwentowym, mam dla Was krótką informację, a mianowicie bardzo serdecznie Was zapraszam, bo już siódmego grudnia w parafii pod wezwaniem Świętej Anny w Katowicach rozpoczniemy rekolekcje adwentowe pod tytułem Zranieni by kochać. Nauki rekolekcyjne wygłosi ksiądz Teodor. Jeśli nie możesz być z nami na miejscu, jeżeli nie masz takiej możliwości, nic straconego, skorzystaj z transmisji online. Rekolekcje będą trwały do dziesiątego grudnia. I uwaga, uwaga, tegoroczna transmisja Godziny Łaski będzie właśnie z Katowic, więc zapraszamy zarówno do parafii pod wezwaniem Świętej Anny w Katowicach, żeby uczestniczyć na żywo fizycznie, jak i na transmisję online. A teraz, po tych krótkich ogłoszeniach, yy, które wam zrobiłem, zapraszam, jeżeli masz jeszcze chwilkę, żeby pomodlić się za całe dzieło Teobańkologii, księdza Teodora, pracowników, wolontariuszy i za całą naszą społeczność. Tajemnica yy, radosna, zwiastowanie Maryi.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Moi drodzy, bardzo serdecznie Wam dziękuję za tę dzisiejszą wspólną modlitwę, za ten czas, który razem spędziliśmy. Żyjmy w Chrystusie. Żyjmy w Chrystusie, to będzie dobrze. A dla tych wytrwałych, którzy zostali, mam jeszcze kilka krótkich ogłoszeń. To znaczy, dzisiaj o godzinie dwudziestej trzydzieści bardzo serdecznie Was zapraszam na różaniec ze świętą Cecylią za muzyków i słuchaczy. To dobry czas, żeby pomodlić się również za naszą diakonię muzyczną, za tych wszystkich, którzy w kościele posługują swoim śpiewem. Zapraszam Was jeszcze bardzo serdecznie do tego, żebyście zajrzeli do tego, co zespół podpiął w dzisiejszym opisie, jakie wartościowe treści dla Was tam przygotował. No i widzimy się jeszcze kiedyś na pewno na Koronce do Bożego Miłosierdzia. Bardzo Wam dziękuję. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.